Angelica, Angie, muoia Kochania. The day I met you, I instantly knew how strong, courageous and sweet you are. Da piccola sognavo il mio matrimonio. Ma ho smesso perché pensavo che quel giorno non sarebbe mai arrivato. Ho dovuto percorrere. oltre 1230 km per incontrarti che mm. ci fosse qualcosa qualcosa di speciale tra noi Sprawiasz, że czuję jest pokój całego serca wiem że zawsze będziesz przy mnie bez względu na wszystko, tak jak ja będę przy tobie, bez względu na wszystko. Kocham cię. ハハハハ Bardzo dziękujemy wszystkim za przybycie. To jest dla nas bardzo ważny dzień w naszym życiu i cieszymy się, że możemy wszyscy razem celebrować naszą miłość. E, życzymy Wam udanej imprezy. Grazie, grazie mille. Buon appetito!